Małgorzata Kożuchowska od lat utrzymuje się u szczytu w rankingu polskich celebrytów. Jest jedną z popularniejszych aktorek w kraju, a jej popularność nie przeminęła nawet na moment. Sympatykom Małgorzaty bardzo podoba się jej naturalność i otwartość, choć jest w tym wszystkim bardzo zachowawcza i nie dzieli się z kolorową prasą zbyt prywatnymi wzmiankami. Do niedawna tylko najbliższa rodzina wiedziała, co przeżyła chwilę po porodzie. Słuchając historii trudno powstrzymać łzy. Nieprawdopodobne, co Małgorzata Kożuchowska przeżyła po porodzie. Ostatnio gwiazda TVP świętowała swoje 49 urodziny. Z tej okazji Kożuchowska postanowiła wyjść nieco poza swoją strefę komfortu i choć nie ma w zwyczaju tego robić, podzielić się z mediami bardzo osobistym wyznaniem, nawiązując do macierzyństwa i dnia porodu. Aktorka długo wahała się nad powiększeniem rodziny, aż w końcu, w wieku 43 lat, dokładnie 6 lat po ślubie, zdecydowała wraz z mężem, że są gotowi na dziecko. W rozmowie z Twoim Stylem zdradziła, że o mały włos, a dziś nie mogłaby cieszyć się z małego Jasia. Nie ukrywa, że decyzję o zostaniu matką podjęła w ostatniej chwili, dlatego tuż po porodzie, gdy przyłożono do niej synka, zdała sobie sprawę, że stał się prawdziwy cud, za który ona do dziś jest wdzięczna. Być może zbliżający się okrągły jubileusz natchnął Kożuchowską do tego, by podzielić się tak osobistym i poruszającym wyznaniem. Znęłam się w ostatniej chwili i zawalczyłam o dziecko. Byłam o krok od tego, żeby przegapić szansę na macierzyństwo. Tuż po porodzie położono Jasia na mojej piersi. Spojrzeliśmy sobie w oczy i zrozumiałam, że stał się cud, jestem jego częścią, mówiła dla Twojego Stylu, cytowana przez Pomponik, Małgorzata Kożuchowska. Źródło: Pomponik. Następny artykuł.